Był ktoś, kto miał nauczyć mnie miłości. Zamiast tego nauczył mnie, jak nie potrzebować nikogo. Pokazał, że pustka to nie dziura w duszy, tylko całkiem wygodna nora, w której można się zaszyć, kiedy świat wali się na głowę. Że ramiona, które miały dawać ciepło, mogą być chłodniejsze niż stal, a milczenie potrafi krzyczeć głośniej niż jakiekolwiek słowa. Nauczył mnie, jak odchodzić, zanim ktoś się rozmyśli. Jak budować mury tak wysokie, że nawet ja sama nie wiem, co jest po drugiej stronie. Myślałam, że daje mi coś cennego, a on uczył mnie przetrwania. No i cóż, teraz umiem. Być twarda, być nieosiągalna, być sama. Tylko czasem w środku coś się łamie. I przypominam sobie, że nigdy nie chciałam być taka. Dbaj o siebie, ale nie kosztem innych. Dbaj o innych, ale nie kosztem siebie.